Cześć, witam Was w kolejnym treningu domowym, który mam dla Was. Dzisiaj forma EMOM, czyli Every Minute on the Minute. Zanim przystąpię do pokazywania Wam ćwiczeń, które mamy w planie, wytłumaczę, na czym polega ten typ ćwiczenia. Pracujecie łącznie dwadzieścia cztery minuty, macie sześć ćwiczeń w jednej serii i takich serii, takich rund macie cztery. Każde ćwiczenie wykonujecie przez całą minutę, od razu przechodząc do drugiego, do trzeciego, do czwartego i piątego ćwiczenia. Szóste ćwiczenie to cała minuta przerwy. Dobrej zabawy!